Sławieńskiego Pobrzeże, bardzo Cię proszę.
Kochani, bo solidarność nie jest pustym słowem. Tak podobało mi się, gdy przed chwilą panie pomachały do nas. Zwróćcie uwagę na ich koszulki i znak. I tak wygramy. Panie wójcie, czas na to. Może przyjdzie czas niedługo podziękować panu, ale zanim to słowo, kochani, to, że jesteśmy tu, to jest nasz obowiązek, bo Solidarność służy, służy społeczeństwu, służy swoim członkom i tak poczytujemy sobie naszą rolę. Tak powinien poczytywać sobie swoją rolę i pan wójt jest po to, aby służyć społeczeństwu, które go wybrało. Dzisiaj, dzisiaj, kochani, gdy tak daleko patrząc, dwudziesty dzień, czterysta sześćdziesiąt pięć godzin, to nie tylko klękać przed wami i chylić czoło. Gdzie jest godność człowieka? Gdzie są instytucje i wszyscy nasi tutaj parlamentarzyści? Gdzie są ludzie, którzy reprezentują instytucje, dla których słowo godność jest tylko co cztery lata, gdy są wybory? Kochani, ja mam nadzieję, że to niedługo, jeśli z tego miejsca po przesłaniu stanowiska wspierającego was, po przesłaniu skargi do pana wojewody, może z tego miejsca raz jeszcze zaapeluję. Panie wojewodo, skoro wójt nie ma odwagi, niech pan stanie na wysokości zadania. Proszę nie czekać trzydzieści dni. Wiemy, że pan ma czas na to, aby uchylić uchwałę.